Siema! W odcinku przedstawiam najlepszy kostium na serwerze pyk m c kropka p l. Konkurs ostatniego odcinka wygrywa ta osoba, a jeżeli wy w dzisiejszym odcinku chcecie sobie wygrać itemy, które zdobędę, to tepajcie się do oszustów z czatu, zostawcie suba, lajka i wbicie na Discorda z opisu. Dobra widzowie, jesteśmy już na pyku i co? Mamy tutaj widzowie ten efekt Bożego Narodzenia yy, i on daje nam siłkę dwójkę na trzy sekundy po zjedzeniu koksa lub refa, bo tutaj ogólnie też ref działa.
I O.
Yy, speeda dwójkę dwa po... Speeda dwójkę, kiedy klikniemy y, dwa razy shifta na dwanaście sekund, y, to jest mega dobre do wychodzenia z tra-, do wychodzenia z trapów, bo po prostu y, nie da się inaczej dostać tego speeda dwójki i łatwo jest wycykać perłę. A dodatkowo mamy jeszcze tutaj y, piętnaście procent szans na odbicie ciosu przeciwnika. I to też jest ogólnie mega dużo, dlatego że piętnaście procent tak jakbyśmy y, ogólnie, no nie wiem, co pięć krytów dostawali odbicie. No, no i dodatkowo jeszcze tutaj mam skrzyneczki i będę odkładał tutaj itemki. No i ile, tyle ile zarobię, po prostu wam to rozdam. No i co, lecimy się tepać. Dobra, tepnąłem na pierwszego gracza, mam jakieś takie incognito trochę średnie. O, mam zarąbiste teraz. No i co, mamy takie widzowie jakiś płunek. Jest tutaj mieczyk czterdzieści trzy, e, full secik. Nie mam niestety full zwoi, ale mamy tutaj i tutaj te najważniejsze zwoje. No i dobra, tepnął mnie pierwszy. Koksa chyba nie będę jadł. Bombki na pasek. Okej. Tutaj są jakieś diaksiki i to jest mega spoczko zarobek. Tylko żeby oni mi nie zorali. Będzie lipa jak mi zorają. Mam tego speeda dwójkę właśnie. Kurde, chyba zorają.
Music licensing reimagined.
Albo... Bo mam jednego. To dobrze, to dobrze. I patrzcie. Jemy serefa. Patrzcie teraz. Siłka dwójka na trzy sekundy. Totem. Co jest? Jeszcze jedna. Niech co zje. Chłopak, nawet to... Totem. Zabiję. Dlatego to jest mega O P, to jest po prostu mega, mega O P. E, <laughs> nawet nie trzeba pić potek, a potki są mega drogie, dlatego to się mega, mega opłaca, bo łatwo się zarabia. E, no i co, ja sobie kupię shulkera i idę odłożyć te itsy. I patrzcie, ile nam kobłębów oddał. trzy siedem miecz, no i klasa. Ogólnie jestem mega drewnem, bo dopiero wbiłem po prostu do Minecrafta. E, no ale zobaczymy, oby nam tutaj jakoś to nie, nie zadziałało źle, bo szczerze fajnie byłoby kogoś zabić, żebyście mieli po prostu jakieś losowanie.
Music licensing reimagined.
<clears throat> Refik. I patrzcie, tepamy się do trapa. Speedzik dwójeczka, kurde. No niestety sknoko nas zjekam, póki mam tę, tego speeda dwójkę. Bo to zawsze jest jedna perła po prostu. I teraz sobie polecę do niego. Nie zlogał ziomek, bo jakieś tam itemki ma. szesnaście sekund. Chyba go hitnę, czekajcie. Zlatuję na dół. Perła. O kurde, padnę. Nie padnę.
Artlist I O.
Jeszcze na dole był jakiś. To jest chyba on. Mam go. Spadł na dół sam. Nie, nie, nie sam. Mam go. Oby go perła nie cykła. Jemy sobie refila.
Dobra, kurde, chodź tu.
Music licensing reimagined.
Czekajcie, jeszcze jeden. Teraz padnie. No i padł. No właśnie to jest mega dobre, nie? To jest mega zarąbiste, że po prostu tak łatwo da się zabijać ludzi, nie? Szczególnie diaksów. Mega zarobek i patrzcie, teraz sobie biorę to i, i mam, kurde, no nie wiem, plus trzy tysiące, cztery, więc się mega opłaca. Dobra, więc znowu sobie pójdę odłożyć te itemki, tepamy się dalej. Wszystkie nawet osłonki będę tutaj wkładał, które zrobię, żeby, żeby policzyć wam jak najlepsze itemki po prostu.
Artlist dot i o.
Dobra. Spisik dwójeczka. Hitłem tego, tylko teraz tego. Kobłebik na łeb, cyk. W ogóle mam zarąbiste talizmany, więc oni w ogóle mi nic nie biją. I siłki nawet nie muszę pić. E, robię tak. Po prostu go walę, tylko
Music licensing reimagined.
muszę tak zrobić, tak. Zrobię sobie tak. I teraz zrobię tak. No i typek padł, no mówię wam, że to jest po prostu za O P. To jest masakra, jak łatwo się bije ludzi po prostu. Trzy dziewiątka mieczyk, piętnaście refilków. Z samego, z samych tych itemów myślę, że tutaj jest, nie wiem, z pięć tysięcy. cztery trzy secik. Kurde, z logo typ tu. I w ogóle widzowie, jak chcecie, to wbijcie na Discorda na dole, bo tam znajdziecie tego teksturpaka, na którym teraz gram. Myślę, że jest naprawdę spoko. No i znajdziecie też różne inne teksturpaki, będziecie dostawać właśnie powiadomienia i będziecie po prostu pierwsi. A dodatkowo chcę założyć swój klan, więc y, tam też będzie info po prostu z tym. Y, myślę, że się opłaca bić, co nie? Dlatego, że no to się zwróci wam dosłownie w jeden dzień, a będziecie płacić najprawdopodobniej dwadzieścia tysięcy za dołączenie. Y, no i się mega opłaca, nie? Dobra, kurde. Ma ona, dobra, Jezu. Czekajcie, dobra, dobra. To jest ogólnie, trzeba go dobrze przybejcić. E, bo tutaj jest ogólnie grubo teraz. Szkoda, że go nie sk- O kurde, koksujem. Nie chcę go słuchać. Dobra, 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 Friana. Friana. I czekajcie, teraz jakby to zrobić, żeby go tutaj zabić? Musiałbym tego Steve'a pierw odwalić. Muszę go sknokać. Oni chyba trapa to mają, ale dobra. Czekajcie, muszę się teraz skupić, żeby go... Kurde, tutaj nie zmarnować. Ale trapik, dobra, to, to jest chyba bait. To jest chyba bait. Bo tutaj Filip, co, co Filip, Filip wie jak się knoka i to jest takie trochę dziwne, że Filip wie jak się knoka. Ja bym tego w ogóle sknokał. Poleciał, dobra. I teraz tak. Filipa zabieramy do domku. Jakoś tutaj. Ucieka Filip sobie. Teraz go chwilę muszę pobejtować, bo on mnie też chce sknokać. Kurde. Filip, chodź tu. Słuchajcie, muszę łopatę.
Kurde, mordo. Nie mogę, nie mogę postawić kobłęba, no nie wiem. Cyknął perłę. Ja P D, jedną miał. Cykam za nim. Cyknęła go, ja pierdzielę. Nie. Nie widzę go. Jest tu. Widziałem, widziałem, widziałem go. Mam cię, stary, chodź tu. Chodź na klepę, czekajcie, wypiję, nie mam siłki, dobra. Właśnie teraz na niego można przetestować, nie wiem czemu nie mam siłki. Muszę tak, kurde, zrobić, żeby go jakoś tutaj ubić, ale nie wiem jak. Mam tylko siłkę dwójkę, ja go nie zabiję tak szybko teraz. Chyba że jestem głupi, nie, no nie mam siłki. Tu jest trapek nic, bo już coś widzę, albo wkopa na niego. Czekajcie. Tego diaksa bym musiał pierw odwalić. Totem. Kurde, nie, nie polizał. Ale był mega blisko polizania. Czekajcie, czekajcie. Teraz si- na siłce dwójce dostał krytki. Chłopak, czekajcie. Tu coś jest nie tak, tu coś jest nie tak. A chciałem go kurde zabić, bo nie chcę, żeby mi z logo. Tu coś jest nie tak, tak. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, stary. Czekajcie, Steve'ka trzeba. Speedzik dwójeczkę zaraz będziemy mieli, więc go sobie dogonimy na spokojnie. I tu coś śmierdzi, nie? Tu coś mega śmierdzi. Ale no co, aby Filip sobie oddał, bo kurde, Speedzik dwa, cyk. Lecimy na niego. Pełnisz ten Nedę? Chodź tu, hity muszę włączyć, bo ten ma jeszcze w perły, to jest chore. Dobra, dawaj wodę, stary. Piję, we, we, to i teraz diaks. Musi paść, bo jak nie pa-, padł, dobra. Zarąbiście, mamy go. Czekajcie, zbieram seedsy. Szybko jakieś. Dobra, i teraz Filip. Teraz Filip, wisi. Filip, chodź tu. Kurde, cyknął. Filip, chodź tu. Cyknął kolejną. Filip cyka trąbalskie perły. Czekajcie, czekajcie, kolejna. Poszła. Powinien go mieć, ale wreszcie jedną cyknę. Filip jest. Mam, mam Filipa, mam Filipa, dobra. Tylko kurde perły trochę, perły trochę poszło, ale dobra. Bania, bania, bańka Filipowi padła. Filip, chodź tu. Filip, chodź tu. Byleby nie buty. Kurde, ja się tak ruszam drewnianie, że masakra. Nie, buty nie mogą ci paść, Filip. Filipku, mój drogi. Totem. Nałożył banię jakąś. Totem kolejny. Czekajcie, czekajcie. Filip, chodź tu. Mogę cię w ogóle zajebować, Filip. Nie jestem taki mierny. Padnij, padnij, Filip. Filip. Filipek. Teraz, teraz. Dwójeczka.
Dobra, ile on wyrabia? Nie, Filip, Filip, chodź tu. Buty niestety Filipowi padły. Kurde, szkoda. Jest, dobra, polizał. Kurde. Ale totalne drewno zamian. Czekajcie, wezmę sobie trzy. Mieczek dwadzieścia trzy. No spoczko, może być. Ale totalne ze mnie drewno, bo nie, jakbym miał siłkę, to byśmy mieli, byście mieli więcej niestety. No ale co, no my bad, my bad. Kurde, zwoju żadnego nie miał. Dobra, klata jest, kurde, czekajcie. Jest klata, to jest moja w ogóle. Cyk. Dobra, i zaraz sobie tam pójdziemy to odłożyć, podliczymy sobie potem. Dobra, no ale fajny killek może być, co nie? Dobra, bombki, cyk. I fajny niczek typek miał i kurde, taki trapik nawet, nawet. No ale co, zobaczymy, wyjdziemy sobie, czekajcie, muszę sobie wyjść. Ale naprawdę, jest mocne drewno, dobra, ale w sumie spoko, bo mnie hitnął typ. Czekajcie, kurde, nie mogę. Się ledwo ruszam, nie? Czekajcie, może, nie wiem, czy siłkę na nich wypić w sumie. Chyba nie będę pił. Siłka tysiąc dolarów kosztuje. Mm. Więc to mega duże jest. Kurde, ja naprawdę, ja jestem taki nierozgrzany, co nie? Wbiłem dopiero do klocków i masakra jest po prostu. A jeszcze zimno jest na dworze. To jest najgorsze, bo na dworze teraz. Możemy sobie też na niego refa zjemy, tylko w takim dobrym miejscu. Dobra, mamy go. Teraz odbiłem cios właśnie. Słuchajcie, mamy go. Kurde, czekajcie. Cyk, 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 dobra, mamy. I teraz sobie walę szybko koksa. Padnij. Teraz padnie. Totem. No i se polizał, nie? To jest zarąbiste po prostu ten efekt. No co ja wam mogę jeszcze mówić? Koksy polizał wszystko. Refiki, cyk. Wszystko leci do was, co nie? Dobra, cyk. Tepnął. Spidzik dwa, dobra. I mamy klepę. I to jest w ogóle z tego ten. Z klanu Hydry. Kurde, to dobry klanik jest spawnowy. Dużo ludzi tam gra. Ale dobra, w sumie mi z klikiem się do niego tepią tak trochę. Mm-mm. Kurde, on mi chyba zora. Jest trochę lipa, tak szczerze. Czekajcie. Hitłem. Ale perły ma, kurde. Staket jest, dwie perły miał. Cyknął jedną. Cyk, bierzemy sobie to. Nie chcę, szkoda perł mi marnować na niego. Mamy go. Dobra. Ty no, nie wiem, co typ za trąbalskie perły cyka, to już dziwne jest. Zawrócił się, więc się nie bejcik.
Nawet chyba na czacie nie pisał ten chłop, ale dobra, on musi być stacket. Tego wypiję sobie na niego siłkę. Jest stacket. Czekajcie, cyk. Lecimy. Nie do wody, proszę cię. Proszę cię, nie do wody. Do tego cave'a mogłeś wpaść. Wpadnij tam. Koksa zjadł. Wpadł. No i spoko, czekajcie. Knokaj, chodź tu. Dawaj, dawaj, chodź tu. Kurde, nie, nie tu, nie tu. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Kurde, nie mogę budować, nie wiem. Mam już dawno zero, ja nie mogę klikać. Dobra, chodź. Walimy się. Padnie. Nie padnie. Miał siłkę totem. Dobra, padł. Padł, padł, padł. Mamy z niego fa- o, mamy fajne, z niego fajne icy. Dobra, co tutaj jest? Co tutaj jest? Zbieramy. O, refilki, kupę refów, to mi się bardzo podoba. Trzy siódemka mieczyk, dobra. No i klasa. Jest klasa ogólnie. Już na samym starcie, kurde, mamy obsydian. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Dobra, no i jest klasa, jest klasa. Tak. Co, zobaczymy sobie trapa. Myślę, że no właśnie. Tepnął się ze mną jakiś Ana w ogóle, co jest? Czekajcie. Ja bym w ogóle go spróbował jakoś hitnąć. On mnie hitnie na pewno. Nie wiem, czy to Fuzio nie jest przypadkiem, bo Fuzio teraz ma streama. Eee, czekajcie, zaraz sobie zobaczymy. Ale to jest chyba Fuzio. To jest chyba Fuzio, czekajcie, sprawdzę szybko. Fuzio. Czy to jest Fuzio? Chyba ta. Kurde, reklama teraz.
Kawa, która rozgrzewa.
Mnie hita ten typ. No to jest on chyba. Zaraz się przekonamy. To spokojnie, ale na pewno to już widzę, że to jest Fuzio. Na sto procent to jest Fuzio, bo on ma też to gówno szybkie, ja bym go nakopał. Ale czy jest sens go, się z nim bicia, to nie wiem szczerze. Ja dobra, idziemy go nakopać. Idziemy go, widzowie, nakopać, zobaczmy sobie, jak on się klepie tutaj chłopak. Czy on ze mną schodzi? Schodzi ze mną. Dobra. Nie ma jednej wody już. Kurde, nie, ja nie mam teraz wody. Dobra. Kurde, chodź tu, dawaj. Stary. On jest tragiczny jak coś, tylko że ja jestem też tragiczny. W sumie rozgrzany, tak jak mówiłem. Ja żadnego duelka sobie nie grałem ani nic. Ale kurde, hity chyba mam przewagę aktualnie. Też ma ten kostium. Też ma chłopak kostium. Kurde, woda, okej, okej. Coś nie coś chłopak klika, tak? Coś nie coś chłopak klika. Nie wiem, co robi na streamie, bo nie chcę pod odcinek, słuchajcie, psuć. E, ale co? Sobie wyjdziemy stąd na chillu. Ma osiem bomb w ogóle, mo nie wiem, jakbyśmy...
Dobra, on jest tragiczny jednak, czekajcie. Ja bym go tak jakoś tutaj dalej poszedł trochę z nim. Czekajcie, czekajcie, dobra, dobra. Chodź tu, dawaj stary. Trzeba pomyśleć coś, co tu trzeba zrobić, trzeba pomyśleć. Ale on mi dosłownie nic nie bije, chłopak. A ja jestem taki nierozgrzany, więc może być ciężko ogólnie. Nawet fulana nie chcę zakładać, żeby chłopak już nie uciekł. Nie, ale Fuzio spoko ziomek, więc dopiero pierwszego refila je. Nie wiem, jak to jest możliwe, muszę mu wodę jakieś zabrać. Czekajcie, ile ma na secie? trzysta na bani ma, czyli tyle samo co ja, ale ja jestem w diaksie. Tym się różnimy z nim. No i myślę, że tym akcentem zakończymy ten odcinek. No niestety nie udało się go zabić, no ale co, no mamy tutaj e, sporo itemków fajnych, dlatego myślę, że możemy wam wylosować Anaseta e, za to. Więc żeby wylosować Legeseta, po prostu napiszcie Lege, e, albo nie, napiszcie set, set w komentarzach. E, no i co, w następnym odcinku e, wylosuję wam seta. E, no i dziękuję wam za oglądanie i ogólnie teraz odcinki będą dużo częściej, dlatego opłaca się subskrybować, wbić na Discorda, bo tworzymy klan. E, no i co? No i siemano.